Dzień dobry, jesteśmy w studiu fotograficznym. Ze studia korzystają głównie uczniowie technika reklamy, ale również mogą uczniowie z innych szkół, czyli z liceum ogólnokształcącego albo z branżowej szkoły. Wszyscy, którzy tylko chcą rozwijać swoje pasje, zainteresowania, można z takiej pracowni skorzystać. No i co macie do dyspozycji? Z czego można skorzystać? Już Wam o tym opowiem. Lampy. Tutaj mamy pierwszą, drugą, trzecią, modyfikatory światła, czyli takie sprzęty, które zmiękczają nam światło, żeby nie było takie ostre. Mamy parasolkę, softboxy tak zwane. Tu jest softbox, grajdy, nakładki na, na modyfikatory, beauty dish, żeby piękne portrety wychodziły. Są również filtry. Filtry w różnych kolorach po to, żeby można było nadać jakiś odcień koloru osobie, której fotografujemy, albo na tło. To są ściągawki moich uczniów, żeby im się łatwo pracowało, żeby wiedzieli, co, jak mają ustawiać i żeby wychodziły im piękne zdjęcia. Oprócz tych ściągawek jest druga, taka duża, duża, a dotyczy w zasadzie portretów. W jaki sposób ustawić sobie światła, z której strony, jaką moc, jakie dodatkowe jeszcze modyfikatory użyć. Ale oprócz tego, zobaczcie, mamy takiego gościa, tego. Nazywa się Fabian. Fabian jest nam potrzebny po to, żeby móc go ubrać w ciuszki, nie tylko męskie, nie tylko marynarkę, ale również jakąś sukienkę. E, tą sukienkę potem możemy tak przedstawić, ponieważ jest to reklama, więc trzeba je obrobić w programie, poprawić, żeby one ładnie wyglądały. No i niestety usunąć Fabiana. Fabian tu był kiedyś w środku, ale no, usunęliśmy go odpowiednio, żeby powstał taki efekt ducha bez człowieka. I to są typowo zdjęcia produktowe. No nie tylko to robimy. Można robić również żywność. Żywność, jakieś przygotowane potrawy. One nie muszą, one nie muszą być zjadliwe, one mają pięknie wyglądać. W związku z tym, że mają pięknie wyglądać, to niekoniecznie możemy je potem zjeść. Bo na przykład, nie wiem czy wiecie, Ale można zamiast lodów, które by się roztopiły w czasie tego ustawiania tych świateł, tej temperatury, no tych lodów musiało być sporo, no to zamiast lodów stosuje się, wykorzystuje się mm, ziemniaki. Zrobię Fabianowi zdjęcie, a może z tego? Jest już Fabian. Można na bieżąco kontrolować, co się robi, parametry aparatu zmieniać. Wszyscy widzą w powiększeniu i mamy taką współpracę między oprogramowaniem, komputerem czy laptopem, a naszą, naszym aparatem. Chodźcie na zaplecze, coś Wam pokażę. To jest moja kanciapka i stoi tutaj safe. Z tego sprzętu oczywiście korzystają uczniowie, wypożyczają na lekcje w jakimś swoich projektach. Mamy Nikony, mamy ich obiektywy, szeroki kąt, obiektywy do makro, do zdjęć makro. Tu są aparaty Canona pięć, no i w tej norce siedzi również kamera. Takich kamer mamy pięć. Okazuje się, że to kamery cztery K, tylko czekają na Was, żebyście obsłużyli ich. Jak już materiały są zebrane, można ten materiał edytować, poprawiać, montować w oprogramowaniu. W szkole mamy głównie oprogramowanie firmy Adobe. Na przykład do filmów mamy Premiere, do zdjęć Photoshop. Możecie dziewczyny sobie pousuwać, jak, jak coś tam wyskoczy na twarzy niefajnego, to można się pięknie tutaj poprawić albo nawet odchudzić. Są takie opcje. Poza tym w ręce jeszcze mam kamerę GoPro, ale jej no nie zobaczycie. Do zobaczenia, zapraszam.